O Maranata.
O Maranata.
Medytacja dla rodzin.
Do wielkich antyfon. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
O kluczu Dawida i berło domu Izraela, Ty, który otwierasz, a nikt zamknąć nie zdoła, zamykasz, a nikt nie otworzy. Przyjdź i wyprowadź z więzienia człowieka, pogrążonego w mroku i cieniu śmierci.
Twoje serce jest otwarte? Czy zamknąłeś je i nikogo nie wpuszczasz? Dlaczego? Co się w nim dzieje? Wiesz, że Jezus nie pozwoli ci na życie w cieniu? Chcesz, by wyrwał cię z ciemności? Zawołaj Go, niech cię wyprowadzi ku życiu.
Czy jesteś otwarty na działanie Jezusa w twoim życiu? Czy chcesz wszystko robić po swojemu? Przygotowałeś już swoje serce na przyjście Pana Jezusa? Zrobiłeś w nim porządki?
Zadanie.
Uporządkuj serce. Zrób rachunek sumienia. Zrób dobry uczynek. Podczas modlitwy zaproś Jezusa do swojego uporządkowanego serca.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.